Cześć, siemanko, z tej strony TheBrezi, witam was w nowej serii z Minecrafta, dokładnie z Pingwin Packa. Nowa seria, tak jak mówiłem, bo nie będziemy cały czas na Blitz Survival Games grać i to jest nowa seria, której będę budował i inne rzeczy robił, tak jak to w Minecrafcie. Pingwin Pack 2, bo nie wiem, czy mówiłem, i zespiliśmy się oto w takim oto świecie. Ja wolę mieszkać w takim górzystym bardziej, więc pali się! Więc będziemy szukać innego i od razu mam pytanie, co to jest i co to jest. To se pozbieramy, bo to drewno przecież nie. Nie będziemy drewna marnować. Ale ten domek, what the fuck, co tam jest? Idziemy zaraz to sprawdzić. Ja to jako to, że nigdy nie grałem tak, wiecie, dłużej na Pingwin Packu, więc paru rzeczy nie będę pewnie obczajał, no ale postaram się jakoś obczaić, że tak powiem. Tutaj to drewno rąbiemy. Nie wiem, skąd ono się tu wzięło, no ale jak jest, no to nie będziemy przecież go wywalać. Z chęcią je zabierzemy. Prawda, nie? No jeszcze trochę. Oj, jedzonko by się przydało. Bardzo by się przydało jedzonko. Idziemy. Cześć, mućki. No. O, wełna, skąd? Grzyby? Skąd to tutaj? To się nawet przyda. Tam jest ktoś? Ticket Lion. Lion to jest tygrys. What? Ty przyjazny być, czy nie być? Jakiś domek? W ogóle o co chodzi? Kościół? To jest portal, czy co? Nie wiem, piszcie w komentarzach, naprawdę nie wiem, to wygląda jak portal. Ale co to w ogóle jest? <gasps> Skrzynka. Mamy jakieś majty. Czarne.
What? Naprawdę nie wiem, co to jest. Dzięki, dzięki. Tam coś jest, tam to wiem, co to jest. Tam wiedźmy ten domek, no ale to na razie będziemy mieszkać oto w tym domu. No nie uciekaj, Mumu. Mumu. Jest. Odcinek będzie bardzo króciutki, albo taki wstępny do wprowadzenia was do nowej serii. Gdzie uciekasz? Tak za chwilę się tu gdzieś osiedlimy. Jest, dobra, dobra, Mumu, nie uciekaj. Mi się coś tam... Nie, tylko drzewo. No nie uciekaj, Mumu, nie uciekaj, nie uciekaj. Nie uciekaj, ja cię tylko chcę przytulić. No. Głupia krowa. Dawaj mięso. Chyba się nie obrazisz, jeśli zamieszkam trochę w twoim domku. No, mam nadzieję, że nie. Mamy drewno. Drewno, 52 świerkowego drewna. Robimy, oto proszę pana stół rzemieślniczy. Przydałyby się pierwszy kilof. A jak mu tyle dom rozwalimy, to się chyba obrazi. Ale tam to tylko podłoga. Pewnie jest bogaty, sobie kupi sobie nową. Kupisz nową sobie, tak jest, a jak? Tylko nie wiem, z czego są te spodnie. Takie czarne, dokładnie, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. I za chwilę sobie łóżko zrobimy. O, w ten sposób, o. Jakby ktoś nie wiedział, jak się robi łóżko, no ale <laughs> mam nadzieję, no raczej nie ma takiego osobnika, który nie wie, jak zrobić łóżko. Na pies chyba tak się pies robiło, tak się robiło. Mięso przepalamy tym, no my idziemy w kimeczkę spać. Dobra noc. Dobra. Przetapiaj się, a ja tu trochę kobla pozbieram na narzędzia. Pierwsze. No to ładnie, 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 ładnie kopiemy kobla. Kopiemy, kopiemy. O. Jest, mamy dwa bełsztyki, ale jesteśmy głodni. Dobra. No nie obrazisz się, nie obrazisz się, a ja tak trochę tego kobla pożyczam, później oddam. Takie pierwsze narzędzia sobie w końcu zrobimy. O. Tyle powinno wystarczyć. O, tego już starczy. To robimy pierwszy kilof kamienny, tego drewnianego nie chcę. Teraz patyki, miecz.
Tak. Jeszcze będzie siekiera i łopata. No przydałoby się takie jeszcze drewno, no ale dobra, już dzionek jest. Zbieramy nasze rzeczy i czas w drogę. Sorry panie Lewku, że rozwaliłem... O, skrzynkę też wezmę. Że rozwaliłem trochę <laughs> pana zamieszkanie, nie zamieszkanie, no ale... Kobla potrzebowałem. Do widzenia. Drewno też bym potrzebował. <laughs> Nie no, już tak nie będziemy rabować tego lwiątka. Albo lwa dokładnie, bo lwiątko to raczej nie jest. O fuck! Ta krowa podstępem mnie tu sprowadziła. A, myślałem, że tam spadnę i zabiję się. Niedobre mruczki, no gdzie uciekasz? Daj mięso, mięso, poproszę mięso. Dziękuję bardzo. Gdzie by tu iść? Tu są bagna, no to idziemy po bagnach. Hop. O, no nie doskoczyłem. Tyn, tyn, tyn. Grzybki, halucynki. Tu, tu, tu. Komornica. Jest. Biegniemy, biegniemy. Znaczy płyniemy. Znowu jakiś... Tu coś musi być. Ja chyba wiem, co tu będzie. Ja obstawiam, że tu będzie ten spawner czegoś. I miałem rację. Tylko że to by było trzeba jakoś tutaj... O, ścinka, sorry. Zatkać. Żeby to jakoś to było, a nie tak było. Skoro jest i to muszą być też i skrzynki. Skrzynki przeważnie w rogach. Jest skrzynka. Bardzo fajnie. A w skrzynce? <gasps> Pięknie, bardzo pięknie, bardzo pięknie. Jeszcze druga skrzynka musi być. Ja bym obstawiał, że ta druga skrzynka tu będzie gdzieś.
Nie ma? Do góry, bo utoniemy, do góry! Jest skrzynka, skrzynka, skrzynka i żelazo, żelazo. Dobra, płyniemy. Tu już raczej nic nie będzie. Wiem, że ekspiarkę by szło zrobić, ale nie chcę na razie ekspiarki żadnej. Dobrze, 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 dobrze. Idziemy dalej. Tam coś jest, klocek dyrta. Oj, no nie udało się. Tak myślałem, że tak przeskoczę, tak fajnie, ale jak Yamakasi! Mumu, cicho. Ciii. Krowa patrzy się na mnie. Zrobimy jej plecy. Teraz zrobimy jej plecy. Wydoimy ją. Ła, ła, ła. Dzięki za mleko. A, teraz giń. Giń, krowo ty jedna, no ty. Dzięki za mleko i giń. Mamy mleko. Milk. Mleko. Jest naprawdę, nie ma żadnego takiego fajnego biomu, że gdzie by, o, Laksor, gdzie by mi się spodobał, gdzie by mi się ten biom spodobał, bym zamieszkał tam. O, naprawdę nie ma. Naprawdę. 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 No nadal nie ma nic. No nic, no nic. O, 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 o. O to właśnie chodzi. No, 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 jeszcze wyżej. No, już jest lepiej, ale jeszcze nie porywa, jeszcze mi gaci nie porwało. Dawaj, dawaj, o to chodzi, no o to chodzi. To by było bardziej takie skaliste, to bym już tu zamieszkał. No, gdzie by tu zamieszkać teraz? O, ja bym gdzieś się tutaj w ścianę wbił, tutaj o. Tutaj o. Tutaj o gdzieś. W to może. O, tam coś jest. Nie, tutaj zostaje. Gacie mi porwało. Tu się gdzieś wbijemy. No tak, no myślę, że na pierwszy odcinek taki wstępny to by było na tyle. Wystarczyłoby już tego. To by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, jeśli wam się seria podoba. Piszcie w komentarzach, co robię źle, a co dobrze. No to na razie i cześć! Wesołych świąt!